Sponsorem serialu jest producent rozkurczowego leku na ból brzucha nospapl.
Cześć Basia, gdzie jesteś? Słuchaj, bo ja dzwonię w sprawie, czy nie wiesz może, gdzie jest ten twój lakier y, taki fioletowy do paznokci? Słuchaj, a zobacz tam do tej twojej torebki, co? Jest? O, no to fantastycznie. No właśnie, ja go bardzo potrzebuję. No a ja... No, no a jak ja mam iść bez stóp na randkę? Chyba zwariowałaś. Dobra, no to czekam na was. No, na, no, <laughs> na ciebie i na lakier. No, cześć, papa, dozo, pa. Jezu, kochana ta Baśka, co ja bym bez niej zrobiła? Przyjaciół poznaje się, poznaje się w bie, biedzie. When the sorrow find a way, when the night rests free, when the fun is feeling. When the Miruś. Halo! Miruś, cześć kochany! Nie, jakby czegoś będę potrzebowała, to dam znać. <laughs> Cześć kochany, pozdrawiam cię serdecznie. No papa, cześć! <laughs> Ale oszołom. Cicho.
Czemu nie odbierasz telefonu? Dzwoniłam do ciebie.
siedemnaście nieodebranych połączeń? Ciebie już kompletnie pogięło, żeby do mnie tyle razy dzwonić?
No ja nie, to nie ja. Przecież wiesz, ja mam zasadę do trzech razy sztuka. Lepiej zobacz, kto dzwonił.
Dziewczyny, domofon jest zepsuty, a drzwi są otwarte, ukradną was.
No. Wiemy.
Anka, ile potrzebujesz?
Czego?
No właśnie! Czego i ile?
Nie, lakieru potrzebowałam, ale już mam, chociaż może mi nie starczyć na y, obie stópki, ale to sobie najwyżej jedną utnę.
Aha, dostałam wiadomość.
No ale, Jezu, czekajcie. Wiecie, ile do mnie zadzwoniło osób w ciągu ostatnich piętnastu minut?
No. Ile?
jedenaście.
<laughs> I w tym kilka es em esów. <laughs> Jestem najbardziej rozchwytywaną Anką w dzielnicy.
No tak.
Jestem super, jestem super, jestem super.
Eee, e, super Anko, lepiej oddzwoń, bo przestaną cię rozchwytywać, zaczną psy na tobie wieszać, wiesz?
Anka?
No.
To mamy i to.
Y, a w czym ja właściwie mogę ci pomóc?
Jezu, znowu dostałam wiadomość. Możesz na mnie polegać.
Nie, no serio, po prostu nie wiem, co się Ja po prostu nie wiem.
Ej, następny. Zawsze jestem do twojej dyspozycji. Jezu, jak oni mnie wszyscy kochają.
Ech, Aniu, przepraszam cię bardzo, ale ja naprawdę tracę cierpliwość.
Oj, oj, oj.
Witaj, Aniu.
Boże! Boże, Marzenka! Skąd ty się tu wzięłaś?
Domofon zepsuty, to weszłam. Trochę bezszelestnie, przyznaję. I przyznaję, że to moja wina. Tak dawno się nie widziałyśmy.
Chyba trzy lata.
Już chyba ze trzy lata.
Dziewczyny, pamiętacie Marzenkę? Jest tutaj!
Zaraz jaka Marzena.
Marzena?
Marzenka, rzeczywiście Marzena.
Marzena! Niesamowite! Tyle razy cię zapraszałyśmy, a ty nigdy nie miałaś czasu. Co się stało?
Naprawdę nie miałam czasu. Ale teraz jestem.
Mhm.
Przybywam na pomoc.
Znowu dostałam es em esa.
Anka.
Ym, możesz... Możesz za, jeszcze na mnie liczyć.
Tak zapewne.
To ja nie rozumiem.
No.
Oprzyj sobie tylko.
No, jakąś moc.
To, to ty na nich jakieś zaklęcie rzuciłaś?
Jeśli o mnie chodzi, to sprawa jest prosta. Dzięki Ani udało mi się zaliczyć praktyki, chociaż nie miałam na to najmniejszych szans.
Dzięki, a?
Odwaliła za mnie te wszystkie roboczo godziny, które ja poświęciłam na utrwalanie relacji
Kochana.
Co ty mówisz, Anka?
męsko-damskich.
Mm.
Nie, nie wierzę, to ona...
Nie, tam.
Nigdy nie zapomnę biedy kuźnickiej. Miejscowość może nie najbogatsza, ale za to bardzo malownicza. Od kilku lat wożę tam kolejnych kandydatów i jeśli odczuwam z nimi zbyt mało romantyzmu, czy nie podoba im się nazwa
Mm.
Mm.
miejscowości, rzucam.
Ta kobieta, która pokochała biedę. Bu, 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 bu.
No i dzisiaj dostałam od Ani es em es a. Zaraz, zaraz, zaraz. Jak to szło?
No, no.
Ode mnie nie.
Już wiem, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie.
W biedzie.
Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, wysłane do wszystkich adresatów. Czyli do Oli, czyli do Feli, czyli na portiernię, do weterynarza, do masaża. Ty durny, ty głupie, jak to się wysypa.
No nie bij. Nie bij Ani.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.